Cześć, lawenda, lawenda i po lawendzie. Mamy koniec lipca. W roku ubiegłym, mniej więcej o tej samej porze, ukazał się film o tym, jak dokonać letniego cięcia lawendy. Osoby zainteresowane zapraszam tutaj, wyskakuje link, wszystkich informacji się dowiesz. Natomiast z dzisiejszego filmu, który również nagrywam na koniec lipca, dowiesz się, jak pozyskiwać nasiona lawendy. Jeżeli na przykład jeszcze nie ściąłeś swojej lawendy lub dopiero zamierzasz to zrobić, no to możesz się jeszcze wstrzymać z tym zabiegiem do końca sierpnia, ponieważ od końca sierpnia do maksymalnie końca października to jest takie okno czasowe, gdzie możemy właśnie zebrać gotowe już kwiatostany, dojrzałe kwiatostany lawendy. Spójrzcie, one teraz są w takim wrzosowo-szarym kolorze. Te nasze kwiatostany, tak one się prezentują. Tutaj sobie jeszcze złapmy więcej. O. Natomiast od właśnie minimum końca sierpnia kolor zmieni się, kolor będzie taki szaro-białawo-brązowy. Będzie dużo tutaj brązowego koloru. Tutaj to wszystko, co teraz jest takie lekko fioletowe, wrzosowe, to wszystko będzie w takich odcieniach brązu. Kolejna oznaka, że nasze kwiatostany będą gotowe, jest to dźwięk. Bierzemy sobie za taką łodyżkę, potrząsamy i jeżeli nasiona będą gotowe do zbioru, powinniśmy usłyszeć taki charakterystyczny, grzechoczący dźwięk, coś podobnego jak makówka z makiem. Ważna uwaga. Nie trzymajmy takich kwiatostanów już dojrzałych zbyt długo na naszym krzewie lawendy, z tego względu, że jeżeli one będą naprawdę mocno dojrzałe, to po prostu te torebki od łodyżki będą odpadały, no i będą spadały nam tutaj na ziemię. Także jeżeli chcesz zebrać tych nasion dużo, no to możesz ich zebrać przez to troszkę mniej. Też te torebki, one z reguły się nie otwierają, niezależnie jaka odmiana, to one się nie otwierają, nasionka z nich wypadać nie będą. Dojrzałe kwiatostany, tak jak wspomniałem, będą brązowe, do tego będą dość kruche, także nie będzie problemu, jeżeli chodzi o pozyskanie z nich nasion. No i jeżeli już zbierzemy sobie nasionka, no to kolejny krok to nie, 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 jeszcze nie siejemy. Musimy przeprowadzić proces stratyfikacji. O procesie stratyfikacji również był osobny materiał, zapraszam tutaj. A pokrótce chodzi to o to, że musimy te nasiona nieco przechłodzić, tak żeby pękła ta osłonka, żeby nasionko aktywowało się i żebyśmy mogli właśnie uzyskać siewki, ponieważ jeżeli nie przeprowadzimy takiego procesu stratyfikacji, no to coś tam nam wzejdzie, ale będzie ten wschód tych nasion bardzo, bardzo słaby. Po procesie stratyfikacji no to wschodzi Niemalże 100%. Też oczywiście tutaj zależy od kwestii tego, jakiej jakości mamy nasiona. No i właśnie. Wspomniałem, że jeżeli będziemy czekać za długo ze zbiorem naszych kwiatostanów, no to torebki mogą wypaść pod krzak, no i nie zbierzemy tyle, co byśmy chcieli. No i to jest właśnie kolejna metoda, jak możemy pozyskać siewki lawendy, ponieważ te nasionka, one przeleżą sobie pod naszym krzakiem zimę, przez zimę zostaną przechłodzone, no i na wiosnę też jest szansa, że gdzieś wokół Twojego krzaku lawendy pojawi się jakaś sadzonka. Miejmy nadzieję, że nawet nie jedna, ale tak jak wspomniałem, ja zdecydowanie bardziej preferuję zbiór i wykonywanie procesu stratyfikacji już we własnym zakresie. Tutaj jeszcze widzicie kolejne krzewy mojej lawendy, a za chwilę pokażę Wam młode sadzonki, które wyhodowałem wiosną tego roku. I proszę bardzo, w doniczce P9 znajdują się moje sadzonki, które przygotowałem wiosną tego roku. Sadzonki ładnie się rozwijają, tak jak widzicie, zaczynają się już same z siebie krzewić, one jeszcze cięte nie były. Też tej sadzonce zbiera się tutaj do kwitnienia. O, taki mały kwiatostan udało jej się zrobić. O, proszę bardzo, ładne sadzoneczki. Krzewią się. Z takiego efektu to jestem zadowolony. Dostają oczywiście wodę, składniki odżywcze, no i sobie na razie tak tutaj pomieszkują. Na jesieni trafią już na miejsce docelowe. Jeszcze nie wiem, gdzie to będzie to miejsce docelowe, ale no będę musiał dla nich coś znaleźć. Moi drodzy, w temacie pobierania nasion lawendy jest to już wszystko. Ja oczywiście zapraszam Was na kolejne moje filmy. Trzymajcie się, cześć.